Witamy w Energy Gaz Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do KIA Sportage z dwulitrowym silnikiem o mocy stu czterdziestu dwóch koni mechanicznych. Jest to auto z dwa tysiące dziewiątego roku. Zamontowaną mamy tutaj instalację B R C sequent trzydzieści dwa. Jest to włoska instalacja z dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów. Oto poszczególne jej elementy. Centrala sterująca sequent trzydzieści dwa. Urządzenie sterujące przeznaczone do aut trzy oraz czterocylindrowych. <clears throat> Filtr fazy ciekłej wraz z elektrozaworem. Listwa wtryskiwaczy gazowych. Reduktor oraz filtr fazy lodnej. Auto spala około dwunastu litrów benzyny, gazu trzynastu litrów. Na każdym przejechanym tysiącu kilometrów oszczędzamy aż trzysta dziesięć złotych. Przełącznik zamontowany mamy na życzenie klienta po lewej stronie od kierownicy. Wlew gazu umieszczony mamy w zderzaku. Bardzo wygodne rozwiązanie, nie wymagające stosowania końcóweczek. Zbiornik o pojemności pięćdziesięciu trzech litrów umieszczony jest w miejscu przeznaczonym na koło zapasowe. Pozwoli on na przejechanie około trzystu pięćdziesięciu kilometrów. Koszt takiej instalacji do tego auta wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych. Zwrot kosztów montażu nastąpi już po dziewięciu tysiącach trzystu kilometrach. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.